Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Dominik Kolorz, szef Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności. Dzień dobry.
Dzień dobry panu redaktorowi, witam radiosłuchaczy.
Jakie to uczucie być najlepszym ministrem w rządzie Mateusza Morawieckiego?
Żadne, bo na szczęście nie jestem, nie byłem i nigdy nie będę ministrem w jakimkolwiek rządzie.
Wie pan, że pod pańskim adresem tak właśnie wyzłośliwiał się pański kolega Bogusław Ziętek.
Mój kolega Bogusław Ziętek ostatnio bardzo często wyzłośliwia się na temat Solidarności, ale to już jego problem, nie mój.
Bez wątpienia, natomiast tak zupełnie serio, podobno właśnie Solidarności zawdzięczamy kompromis metanowy, który miał pogrzebać polskie górnictwo. Ten kompromis oczywiście wywalczony w Brukseli.
Panie redaktorze, no nie Solidarności zawdzięczamy ten kompromis wszystkim siłom społeczno-politycznym, który na ten kompromis...
Och, pan skromny. Profesor Jerzy Buzek w tym studiu imiennie wskazywał, że gdyby nie wola Solidarności, żeby posadzić przy jednym stole.
Proszę pana, no to okej, no to od tego prawdopodobnie wszystko się zaczęło, że udało nam się przy jednym stole posiadzić ludzi z lewicy, z prawicy, ze środka i z półśrodka. Te ustalenia, które rzeczywiście miały miejsce wstępne wtedy na Floriana 7, to było w marcu, bardzo, że tak powiem, do serca sobie wzięły te wszystkie ugrupowania polityczne i ci wszyscy eurodeputowani, którzy tam byli, i nie ma co ukrywać, że gdyby nie te wspólne działania, to pewnie do tego kompromisu, z którym mieliśmy do czynienia już prawie, że ostatecznie przedwczoraj, jak w komisjach europejskich ten kompromis przegłosowano, być może by nie doszło.
No, zmierzam do tego również, tak tymi złośliwościami na początku, że nie pierwszy raz związkowcy wyręczają rząd. Po co nam jakieś ministerstwo w ogóle, które Donald Tusk obiecuje przemysłu na Śląsku wobec tego, skoro, no, jak widzimy na załączonym obrazku.
Znaczy, tutaj akurat w tej złośliwości to muszę się z panem redaktorem zgodzić, no ale no to już takiej żyjemy trochę zwariowanej rzeczywistości, że oto to związki zawodowe muszą niejednokrotnie zastępować rząd Rzeczpospolitej Polskiej w jego czynnościach.
A ten kompromis w Brukseli, ten metanowy, to jest coś, z czego należy, można się cieszyć, można być zadowolonym na Śląsku?
Znaczy, wie pan, wbrew różnego typu głosom, różnego typu oportunistów, pragnę przypomnieć, że negocjacje w Komisjach Przemysłu i Środowiska w Parlamencie Europejskim nie dotyczyły 5 ton, nie dotyczyły tego, co jest w kompromisie zapisane, tylko zaczęły się od tego, co przyjęła Komisja Europejska. Komisja Europejska przyjęła pół tony, Komisja Europejska przyjęła drakoński system kar, Komisja Europejska napisała, że rozliczanie emisji metanu ma dotyczyć każdej jednostki, a nie będzie rozliczane tak, jak to jest zapisane na operatora, czyli patrz na grupę, w tym konkretnym przypadku Polską Grupę Górniczą. To wszystko zostało zmienione. Z drugiej strony trzeba też brać pod uwagę to, że co prawda nie jest to zapisane, ale podczas tych wszystkich rozmów, wszyscy, z którymi żeśmy rozmawiali, to już nie chodzi o eurodeputowanych Polski, ale chociażby o panią przewodniczącą Paulus, która jest przewodniczącą Komisji Środowiska w Parlamencie Europejskim, jednoznacznie stwierdziła, że te opłaty, które w tej chwili się będzie płacić za emisję metanu, będą dotyczyć tej nadwyżki od 5 ton powyżej. Biorąc pod uwagę to, że pewnie od roku 2027 Polska Grupa Górnicza będzie średnio emitować 6 ton metanu na 1000 ton wydobytego węgla, płacić się będzie tylko od
Nadwyżki.
tej jednej tony. Tutaj oczywiście droga się jeszcze też nie skończyła, bo wysokość tej opłaty, która ma potem wrócić na inwestycje dla kopalń, będzie ustalał rząd Rzeczypospolitej Polskiej. Pewnie zrobi to w ostatnim kwartale roku 2026.
I o tym zaraz. Dominik Kolorz, szef Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności, jest z nami. Dogrywka w sieci już za sekundę. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dzięki.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary.pl.
Marcin Zasada, witam ponownie. Dominik Kolorz, szef Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności, jest naszym gościem. Dzisiaj ponownie pana i państwa witamy.
Ponownie dzień dobry.
Panie przewodniczący, pytałem o kompromis. Pan mówi, że no jak to z kompromisem? Natomiast jeszcze raz, Bogusław Ziętek, sierpień 80, to nie sukces, tylko kompromitacja, mówi właśnie szef sierpnia 80.
Jeżeli takie jest zdanie Bogusława Ziętka, no to takie jest jego zdanie.
Z kopalń PGG normę tę spełnia tylko jedna kopalnia, normę 5 ton metanu na 1000 ton węgla. Co to oznacza w praktyce, jeżeli chodzi o wysokość tych, czego wy się spodziewacie w ogóle, jeżeli chodzi o
Panie redaktorze, być może taką normę spełnia tylko jedna kopalnia, ale umówmy się, że ani mój adwersarz Bogusław, kolega, którego notabene lubię, nie ma pełnych informacji, ani pewnie ja nie miałem dobrych informacji i pełnych informacji.
kary, które trzeba będzie płacić?
Z informacji, które pewnie będzie w stanie udzielić panu pan prezes Rogala albo pan prezes Horst, bo to oni są szefami zarządu Polskiej Grupy Górniczej, wynika, że tak jak powiedziałem w części radiowej, średnia wysokość emisji metanu z Polskiej Grupy Górniczej w roku 2027 będzie wynosić 6 ton. I to nie od 6 ton będziemy płacić te opłaty, tylko od tej jednej.
Tylko od jednej, rozumiem. Czyli kary będą, ale nie tak dotkliwe, jak się spodziewaliście.
Nie będą to kary, bo to jest bardzo istotne. Ten kompromis, chyba najważniejszą i najbardziej dobrą częścią tego kompromisu jest zamiana słowa kary na system opłat, bo gdybyż to były kary, no to kary ustalałaby Komisja Europejska. Pewnie byłyby one przepotężne i one by mogły wynosić te 1,5-2 miliardy złotych, tak jak o tym mówiono. A w związku z tym, że są to opłaty, które będzie ustalało państwo członkowskie, No to ostatecznie gra z metanem zakończy się pewnie w ostatnim kwartale roku 2026, kiedy to rząd, nie wiem kto wtedy będzie rządził, będzie musiał ustalić wysokość tych opłat, ale nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek <clears throat> ustalił poziom tych opłat na poziomie wyższym niż circa about obecna wysokość opłat za emisję dwutlenku węgla. Także gdyby tak było, a nawet gdyby to było 100% więcej, to Polska Grupa Górnicza będzie płacić gdzieś kilkadziesiąt milionów złotych w skali roku, a to są i tak pieniądze, które według zapisów kompromisowych mają wrócić na inwestycje dotyczące wyłapywania metanu.
Teoretycznie, bo z ETS-ami było tak samo, a jak wyszło w praktyce, to ETS-ami?
Z czym? No tak, ale ETS-y to zupełnie inna bajka, to zupełnie inna bajka.
Oczywiście, ale podobny mechanizm.
Nie, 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 nie.
No jak to nie? Tak samo pieniądze miały wrócić na...
W ETS-ach to nie były pieniądze znaczone, to są pieniądze, którymi dysponuje państwo członkowskie i one oczywiście idą do budżetu i miały gdzieś tam iść na transformację energetyczną, a tu w tym przypadku to mają być środki znaczone, które mają wprost wracać na emisję wyłapywania metanu.
No zgoda, natomiast w teorii miały... Właśnie. Wprost. Rozumiem. Tym niemniej wydobycie węgla będzie jeszcze bardziej kosztowne, obarczone kolejną opłatą.
Nie.
Nie, no tak.
No nie, no bo to jest, panie redaktorze, będzie z kieszeni do kieszeni te pieniądze będą wracać i to nie będzie tak, że no nawet jak sobie policzymy, że w tym roku, załóżmy 2027, pewnie to wydobycie będzie mniejsze niż teraz, a nawet gdyby było na tym samym poziomie gdzieś circa about 20 milionów ton, a jeżeli kar się będzie płacić załóżmy 100 milionów ton, no to nawet gdyby te kary miały być przeniesione na koszt produkcji, no to jak dobrze umie liczyć, no to by to było 5 zł do tony.
Dobrze, to jeszcze inaczej, panie przewodniczący. Ciekawą rzecz w tym studiu powiedział jeszcze profesor Jerzy Buzek. W pewnym sensie zgodną z tym, o czym pan mówi, ale może bardziej bezpośrednio, że to jest wyzwanie technologiczne. Ten kompromis oznacza wyzwanie technologiczne, a kopalnie będą i tak musiały ograniczyć tę emisję metanu i wykorzystać też to jako potencjalne źródło energii. Zgoda?
Tak, zgoda z tym, że wie pan, ja jeszcze jedną rzecz chciałbym podkreślić, bo to nie wszyscy zdawali sobie sprawę i pewnie nie zdają sobie sprawy do tej pory, jak to wszystko od środka wyglądało, bo to naprawdę było tak, panie redaktorze, że jeszcze przed tym kompromisem pani von Paulus, która prowadziła między innymi te negocjacje, na stole miała położone słynne pół tony metanu na 1000 ton wydobytego węgla. Że te kary miały być bardzo wysokie, takie, które nie mogły pozwalać na jakąkolwiek korzyść gospodarczą, bo takie tam były zapisy, tak?
400 milionów. 400 milionów, zdaje się, taka kwota krążyła.
Nie, kwota, jeśli chodzi o PGG, to krążyła na poziomie 1,5 ponad miliarda złotych rocznie, taka miała być ta opłata. Teraz będziemy mieli, oczywiście prawdopodobnie, bo ta cena tych opłat, jeszcze raz powtórzę, ona będzie ustalona w roku 2026 Przez rząd polski, przez polski rząd, a nie przez Komisję Europejską, nie przez decydentów Unii Europejskiej. Ponadto jeszcze niestety, nie wiem, czy to się tak do końca zmieniło, ale eurodeputowani z różnych frakcji, oni tak do końca nie mieli świadomości, że technologicznie właśnie nie ma szans na to, żeby wyłapywać z kopalń polskich 100% metanu. Myślę, że dopiero dyskusja, która miała miejsce z nami, z naszymi ekspertami, uświadomiła im, że kopalnia to nie jest szyb gazowy, gdzie można metan dopalać w pochodni. Bo o to między innymi nas pytano i generalnie rzecz biorąc byli tacy eurodeputowani z innych frakcji, nie z naszego kraju, którzy mówili, przecież taka technologia jest, przecież w kopalniach można dopalać metan w formie pochodni. Dopiero trzeba było im uświadomić, że gdyby do czegoś takiego doszło, to kopalni by nie było, bo to po prostu <laughs> mogło doprowadzić do katastrofy.
Panie przewodniczący, ale...
Maksymalnie 60-70% metanu można wydobyć, więcej się póki co nie da.
No tak. Tak mówią eksperci. Natomiast to wyzwanie technologiczne, o którym mówimy. Jeszcze raz zaglądamy do Wielkiej Księgi Obietnic rządu PiS wobec górnictwa. Bez inwestycji nie wiem, jak można mówić o modernizacji w tym aspekcie funkcjonowania górnictwa.
No tak, ale konkretnie, jeżeli tych opłat będzie kilkadziesiąt milionów, no to one w jakiś sposób już pomogą tym inwestycjom. To po pierwsze. Po drugie, wie pan, w całym tym funkcjonowaniu, łącznie z tymi opłatami za metan, jakby wielkie one nie były, i w kontekście zmian technologicznych w górnictwie, co dla nas jest najistotniejsze jako dla górnictwa? Otóż najistotniejsze jest w dalszym ciągu notyfikowanie umowy społecznej.
O, dobrze, że pan o tym wspomina.
Bo bez tej notyfikacji to my możemy jeszcze 158 tysięcy razy spotykać się w Komisji Europejskiej, wymyślać różne cuda niewidy, ale jeżeli rząd, no to
To co się dzieje z umową społeczną, panie przewodniczący?
pan minister Marek Wesoły, któremu mocno kibicuję i nie tylko ja, zapowiedział ostatnio, że zrobi, że według niego, bo to chyba go cytuję w tej chwili, jest duża szansa na to, że umowa społeczna jeszcze przed wyborami do polskiego parlamentu będzie notyfikowana. Oby tak się stało, bo jak tak się stanie, no to praktycznie rzecz biorąc, jakkolwiek by to nie brzmiało, problem z funkcjonowaniem polskiego górnictwa do roku 2049 mamy załatwiony.
<clears throat> Ale żeby została teoretycznie.
Nie, bo jak tak nie będzie, no to znowu się będziemy co chwilę z kimś tam kopać, tak?
Minister Marek...
I z Europejczykami, i z polskim rządem.
Okej. Panie przewodniczący, minister Marek Wesoły, z tego co pamiętam, to zapowiadał również rewizję tej umowy społecznej.
Mhm.
Zresztą sami się tego domagaliście przecież.
Mhm.
No tak. Ale o jakiej rewizji czego można mówić i na jakich warunkach, z kim, gdzie, w jakich okolicznościach i jakiego celu wy się spodziewacie, jeżeli tam z Komisją Europejską w sprawie umowy społecznej, to chyba, ja nie wiem, czy tam się odbyły jedne rozmowy jakiekolwiek na poziomie decyzyjnym.
Znaczy wie pan, gdyby nie to słynne rozporządzenie metanowe, to ja jestem co do tego przekonany, że w Europie w ogóle nikt nie wiedział o czymś takim, że jest jakaś umowa społeczna. Umowa społeczna była, no na pewno nie pańska, na pewno nie moja, tylko jest to wina rządu, no co tu będziemy się czarować dużo, tak?
Ale czyja to jest wina? No tak.
Ale To rozporządzenie nomen omen też, że tak powiem, otworzyło oczy eurodeputowanym w Parlamencie Europejskim. Oni się o tym dowiedzieli. Mam taką nadzieję, że tak jak deklarowali, że dla nich element umów społecznych jest prawie że świętością i że tak będzie, że w tej chwili nie będzie sytuacji tego typu, że tę umowę będą kopać, a wręcz przeciwnie, wszyscy będą też pomagać w tym, żeby ona była właśnie notyfikowana.
Minister Marek Wesoły jeszcze raz zapowiedział, chyba nawet na Europejskim Kongresie Gospodarczym, że powinniśmy, jako Polska, nie tylko zatrzymać ograniczenie wydobycia, ale nawet to wydobycie, poziom tego wydobycia zwiększyć. Więc to w ogóle jest wbrew zapisom umowy społecznej, która zakładała coś dokładnie odwrotnego.
No wie pan, no to są... No ale to pewnie na tym miałaby polegać ta modyfikacja tej umowy społecznej, no bo to prawda jest, co mówi pan minister Marek Wesoły, no bo tak faktycznie wiemy doskonale o tym, że póki co, póki nie mamy słynnego, póki nie mamy atomu, póki jeszcze gdzieś tam,
Pan przewodniczący, panu przewodniczącemu ten zegarek coś mówi.
póki... Już się wyłączyłem.
To nie Pegasus, mam nadzieję, jakiś.
Nie Pegasus. Póki nie mamy miksu energetycznego opartego na atomie, źródłach odnawialnych i niskoemisyjnej energetyce węglowej, no to pewnie kłaniałoby się, żeby tą produkcję węgla i zarazem produkcję energii z węgla zwiększyć. Ale czy tak będzie, nikt tego nie wie. No panie redaktorze, nie dalej jak chyba z tydzień temu wszyscy się kłócili o to, że kto głosował za Fit 45, kto nie głosował za Fit 45.
Oczywiście nikt tego... No.
A ja też pragnę przypomnieć, że to nie kto inny, tylko Mateusz Morawiecki podpisał Fit for 55. I tak generalnie rzecz biorąc, jakby nie patrzę, to chyba cała polska klasa polityczna, oby się to zmieniło w kontekście takiego fajnego porozumienia dotyczącego rozporządzenia, ale cała polska klasa polityczna raczej jest zdecydowanie bardziej protransformacyjna niż...
Pan, kampania wyborcza trwa, więc wszystko może się cudownie odmienić. No ale to akurat kogokolwiek dziwi? Pana to dziwi?
Nie, no nie dziwi mnie to, no dlatego też, wie pan, mimo też różnego typu głosów, zdaję sobie sprawę z tego, co będzie i co nastąpi, i że niestety ta religia klimatyczna jest już nie do odwrócenia, no to też dlatego podpisaliśmy umowę społeczną w maju 2021 roku, tak?
Panie przewodniczący, jeszcze jedna rzecz a propos zapisów umowy społecznej i realia, rzeczywistość, obietnice i tak dalej. PGG wydała przecież w zeszłym roku pieniądze na ograniczenie właśnie mocy produkcyjnych. Pieniądze publiczne, zresztą nieuzgodnione z Komisją Europejską. W umowie społecznej tego nie zapisano. Więc
No ale wie pan, no wszyscy sobie zdawali sprawę, wie pan, no to jest też dobre pytanie, bo to myślę, że też nie wszyscy mają świadomość tego typu, że gdyby nie ta umowa społeczna, To pewnie i gdyby niestety nie wojna, jakkolwiek by to nie brzmiało, gdyby nie wojna, no to górnictwo w Polsce byłoby już prawie w tej chwili pozamiatane i żadne tam rozporządzenia metanowe i tak dalej nie miałoby na to żadnego wpływu.
gdzie my jesteśmy w ogóle z tym? To jest, wie pan, wielka tajemnica wiary, no.
Bo tam górnictwo jest, że tak powiem, w tym środku totalnego bezładu, jeśli chodzi o funkcjonowanie systemu energetycznego w Polsce, tak? My nawet nie wiemy, skąd będziemy produkować prąd za 2 lata, a co dopiero za lat 10. I gdyby nie wojna Putina, no to pewnie ten węgiel kosztowałby dalej tamte 40-50 dolarów. Koszta są takie, jakie są. Bez notyfikacji ciężko by było wytrzymać i mielibyśmy olbrzymi, olbrzymi problem. No, w tej chwili na szczęście jest tak, że mamy tą umowę społeczną i my się jej po prostu musimy trzymać. Tutaj nikt żadnego innego wehikułu nie wymyśli.
Tym niemniej, wracając do mojego pierwszego złośliwego pytania, no, związki dzisiaj tak naprawdę... A tak, jeszcze jedno. Rozmowa, spotkanie z ministrami, z premierem zapowiadana to ono się odbyło, odbędzie, nie ma sensu już w obliczu kompromisu?
Nie było sensu tego spotkania robić, bo ono było planowane, już w tej chwili nie pamiętam, bodajże na 20 chyba 3 kwietnia. Natomiast wspólnie doszliśmy do wniosku, że po tym kompromisie to za bardzo nie ma sensu, bo teraz to jest też droga, jeśli chodzi o to rozporządzenie metanowe, o którym cały czas mówimy, albo w większości przy tej rozmowie. Bo oprócz tego, że przedwczoraj komisje klepnęły, no to teraz jeszcze musi klepnąć parlament. Jak klepnie parlament, to to wraca jeszcze do tak zwanego trylogu negocjacyjnego. I to też proszę wszystkich tych kontestujących ten kompromis, żeby się nauczyli. W tym trylogu to jeszcze jest tak, że Parlament Europejski, jego przedstawiciele, Rada Europejska i przedstawiciele i Komisja Europejska i przedstawiciele muszą doprowadzić do ostatecznej wersji tegoż rozporządzenia metanowego. I ci, którzy kontestują, proszę bardzo, niech się zaangażują. My wesprzemy ich w lepszych pomysłach i będziemy popierać wszystko to, co może być jeszcze lepsze.
Proszę Państwa, to wszystko dzięki ministerstwu, pozarządowemu Ministerstwu Górnictwa w Katowicach, w centrum Katowic.
Zdecydowanie tak. Ale niech pan nie będzie taki złośliwy, no panie Marcinie, no.
Natomiast a propos tego, no wie pan, piszecie ustawy, umowę społeczną też wy napisaliście, reprezentujecie politykę zagraniczną, uprawiacie nawet.
No kurczę, ale to są chyba wszystko rzeczy, które w mniej czy więcej, raczej więcej służą tym zwykłym, normalnym ludzikom, no.
Ale ja nie czynię z tego zarzutu pod waszym adresem.
Jeżeli, no ale te pytania są tak sarkastyczne, że ktoś przeciętny słuchacz, jak nas w tej chwili słucha, no to mówi, no to co ten Kolorz?
Nie no, to sarkazm raczej
On jest kuźwa ministrem, czy jest przewodniczącym, czy kim on w ogóle jest, no?
to jest raczej zarzut sarkastycznie sformułowany pod adresem tych, którzy kreują, czy powinni kreować politykę rządową w rządzie właśnie. Tym niemniej, a propos tych wszystkich ustaw też, które w tym otoczeniu transformacji funkcjonują, ustawa od Funduszu Transformacji Śląska. 3 miesiące właśnie minęły od podpisu, który złożył pod tą ustawą prezydent Andrzej Duda. I co dalej?
I z tego co wiem, w przyszłym tygodniu, czyli po majowym weekendzie, ma być powołany zarząd tegoż funduszu.
O proszę.
Kto na czele?
A tego nie wiem.
Ale...
Na pewno nikt z ministerstwa na Floriana 7.
Okej, <laughs> czyli Dominik Kolorz nie. A zna pan ludzi, którzy mieliby się tam znaleźć?
Gdybym znał nazwisko, to bym powiedział, nie znam. Pewnie go poznam w dniu powołania, bo tak to zazwyczaj bywa. Mam tylko taką nadzieję, że to nie będzie znowu jakiś desantowiec z Warszawy, który w myśl programu Rodzina na swoim zajmie intratne stanowisko, weźmie fajne pieniądze, a fundusz będzie tylko z nazwy.
No, fajnych pieniędzy to tam nie ma na razie.
O wie pan, zarząd na pewno będzie miał fajne.
<laughs> To na pewno, ale 500-800 milionów, tam takie liczby funkcjonują, figurują.
No tak, tylko
Za to można zrobić jakąś transformację na Śląsku?
panie redaktorze, oczywiście, że ta ustawa w swojej ostatecznej wersji ma 30% tego, co myśmy napisali, ale to jest akurat, nie nazwałbym tego nawet kompromisem, ale biorąc pod uwagę podejście w ogóle do Śląska, no to okej, klepnęli to, co klepnęli i tam są rzeczywiście możliwości, same środki finansowe bezpośrednio wskazane na funkcjonowanie tego funduszu, oczywiście, że są małe, bo za 1 300 000 000 dużej transformacji się nie zrobi. Natomiast tam jest możliwość pozyskiwania pieniędzy z różnego typu innych źródeł, między innymi z budżetu państwa też. Jest możliwość pozyskiwania różnych pieniędzy na przykład z PFR-u, z BGK-u, nieoprocentowanych pożyczek i tak dalej. Dlatego jest tak istotne, kto będzie pełnił funkcję zarządu tejże spółki transformacyjnej.
A gdyby pan miał wybierać, to kogo by pan wskazał na przykład na takie stanowisko?
Ja nie wiem, nie, to niech mi pan nie zadaje takich pytań, bo powiem i od razu facet jest spalony, no.
Pocałunek śmierci? To czym to się jeszcze różni, proszę mi powiedzieć, od Świeć Panie nad jego duszą programu dla Śląska?
A to się, nie,
Tam też były źródła finansowania, wiadomo było, skąd mają iść pieniądze, spółki energetyczne.
no tylko, że to niestety był tylko dokument podpisany dwustronnie, on nie dostał właśnie oprzyrządowania ustawowego. Fundusz ma oprzyrządowanie ustawowe i to jest ta różnica zasadnicza. Według tego, co tam gdzieś słyszę, to pierwszymi takimi planami inwestycyjnymi tego funduszu, zresztą ja temu mocno kibicuję, bo znam ten projekt, to jest chociażby projekt budowy fabryki śląskich magazynów energii. A drugim projektem ma być być może produkcja słynnego już Blue Coala, którego pan tak nie wierzy, no ale
Nie no, ja chciałbym wierzyć, ale pamiętam, że chyba z rok minął, znaczy pamiętam, rok minął od mojego ostatniego wspomnienia związanego z tym Blue Coalem.
wie pan, nie dalej jak za 3 tygodnie jadę tam do fabryki w Kostrzyniu nad Odrą, gdzie to się produkuje, gdzie to się robi, zobaczę całą linię produkcyjną, nagram filmiki, poślę decydentom, żeby ich przekonać, że to jest jednak rzeczywiście taki węgiel, który jest bezemisyjny, jest prawie taki jak gaz i znacząco by się przyczynił od razu do zmniejszenia niskiej emisji w całym naszym kraju.
Być może znam też takie opracowania, że w Rudzie Śląskiej znaleziono, odkryto, wie pan, pokłady węgla, nawet koksowego.
Nie wiem, czy się ktoś tym zajął.
No, znam też takie opracowania, że ponoć z Rudy Śląskiej może powstać specjalna spółka węgla koksującego.
Też słyszałem i co? Myśli pan, że coś... I to nie prima aprilis.
Jeżeli jest tam węgiel, to niech powstanie, kibicuję temu.
3 tygodnie temu. Na koniec jeszcze jeden aspekt funkcjonowania całego tego funduszu ma dotyczyć terenów poprodukcyjnych, które dzisiaj są w rękach portfelu SR, Spółki Restrukturyzacji Kopalń. Czyli co właściwie w praktyce? Jak pan sobie to wyobraża?
No tak w praktyce, no to <laughs> będzie to musiało być tak, że <laughs> te tereny,
Czym to się ma różnić między dzisiejszym obsługiwaniem, rewitalizowaniem i sprzedawaniem terenów przez SRK?
no, może się jedynie różnić niestety tak, że jeżeli na przykład na działce po byłej kopalni Julian ktoś chce wybudować jakąś fabrykę, strzelam, butów, no to SRK będzie z tego tytułu się cieszyć, bo nic nie robiąc dostanie za to pieniądze.
Mhm. A jeżeli dostaniemy fundusz transformacji Śląska, to co się zmieni?
Ale mówi pan o ustawie, czy o tym funduszu, który z Unii żeśmy dostali?
No nie, no, w funduszu, który będzie funkcjonował na bazie ustawy.
Nie, no to będzie pewnie, no panie redaktorze, no niech mnie pan nie pyta tak, jakbym był rzeczywiście ten superminister. No ja kurczę bele wszystkiego nie wiem. No.
Ale wie pan, słyszy pan głosy samorządowców też, nie? Którzy, prezydentów miast, każdego, bo tu każde miasto, w każdym mieście taki majątek poprodukcyjny istnieje, zalega i straszy. Często to są jeszcze szkody środowiskowe.
Mhm.
I samorządy od dawna domagają się przejęcia, przejmowania tych terenów, żeby same mogły również możliwości, żeby co zrobić?
Fundusz będzie miał takie możliwości, żeby te tereny przejąć, i podstawić pod inwestora, po prostu, tak?
Przejąć i przekazać?
Jeżeli by rzeczywiście było tak, jak słyszę, że powstanie ta fabryka Śląskich Magazynów Energii i jest, strzelam, na przykład mieszkam w Rybniku, niech powstanie w Rybniku, tam też są tereny poprzemysłowe, tak?
Gdzie?
I miasto jest ich właścicielem, no to prezes funduszu idzie do pana prezydenta Kuczery i mówi: panie prezydencie, tutaj ma powstać fabryczka, gdzie będzie 2000 miejsc pracy, ja potrzebuję na to taki a taki teren. Czy pan go chce sprzedać?
Panie prezydencie? A czemu panie prezydencie?
Panie prezydencie.
No przecież SRK ma tereny poprodukcyjne.
Ale ja mówię, jeżeli wspomniał pan o samorządowcach, przepraszam bardzo, duża część samorządów też dysponuje tymi terenami.
Co? Mhm. No tak.
SRK też dysponuje tymi terenami.
No tak.
Ja mówię konkretnie o przypadku, jeżeli to samorząd jest właścicielem tego terenu i wtedy zarządowi funduszu pewnie będzie zdecydowanie łatwiej te tereny pozyskiwać pod inwestycje, no bo pewnie każde miasto by było zainteresowane tym, żeby u niego zbudować coś na nawet kilkadziesiąt.
Mhm. No tak, to po co nam SRK w takim razie dalej?
Doskonale pan wie, że SRK jest moją ulubioną spółką Skarbu Państwa i według mnie dawno powinna w takich strukturach przestać istnieć.
Dominik Kolorz, szef Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności, Był dziś z nami. Dziękuję bardzo. Miłego dnia, weekendu.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze. Jeszcze raz podkreślam, że Floriana 7 to nie ministerstwo. Tak jak Radio Piekary niestety nie jest radiem RMF na przykład. A może to i dobrze.
To nie, mimo wszystko nie wiem, czy do końca to porównanie jest trafne, ale <laughs> jakby rozumiem pańską ideę. Proszę państwa,
A teraz ja lekkim sarkazmem zaciągnąłem.
dziękuję, dziękuję, przyjmuję. Dominik Kolorz, szef Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności, raz jeszcze, był dziś naszym gościem. Miłego dnia i weekendu, najdłuższego w historii życzymy państwu.
<laughs> Miłego dnia radiosłuchaczom, dzięki.
Do usłyszenia, do zobaczenia.
Oby pogoda była, oby pogoda była.